Znalezisko, po którym Odyn wróci z Grecji.
<laughs> Szok! Masakra!
On znalazł. dwadzieścia.
Ale... <laughs> A, dwa tysiące dwadzieścia pięć top! I witajcie na kanale sklepowym. Ten front, co przyniósł bardzo duże ochłodzenie nocą, jednak przyszedł nie z niedzieli na poniedziałek, a z soboty na niedzielę. Także mam jeszcze chwilę czasu, idę odśnieżać. Właściwie nie odśnieżać, tylko przenieśliśmy się w czasie. Na szczęście Czarna Wołga jest stworzona do jazdy po takich drogach. To jest taka łącznica od Wordu w Dąbrowie Górniczej do S jeden, zwana ponoć Łatką. I jesteśmy przy bardzo ruchliwej drodze, przy A cztery S jeden. Tutaj mamy takie obiekty inżynieryjne, a ponoć można szukać po dwóch stronach drogi lokalnej, czyli w tą stronę bądź w tamtą stronę. Ale żeś głośne miejsce wybrał na zbiórkę.
Ale przynajmniej pojemne, że się mieścimy, nie? Da, damy radę. Gdzie jesteśmy?
O tych czołgach opowiedz. Czy kłamałem?
Tak, tak, tak. Nie, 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 to żadne kłamstwo. Ogólnie tak, tutaj w lesie przebiega linia B dwa Stellung. Yy, mniej więcej w okresie dwudziestego trzeciego stycznia, dwudziestego szóstego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku tutaj w tym miejscu odbywało się starcie pomiędzy Armią Czerwoną a, a stroną niemiecką, którzy zajmowali tutaj Mysłowice. Armia Czerwona wkracza, wkraczała od Jaworzna. Tutaj yy, przebiega Przemsza. Jak jest, jak jest ten most? Ten most został wysadzony podczas działań wojennych. Teoretycznie jest, jest taka historia, że czołg T trzydzieści cztery dalej leży tutaj w rzece pod mostem. Badamy ten temat, ale no to wiecie, jak to jest z czołgami z jeziora, z tego wszystkiego. No, te historie różnie, różnie się kończą. Ogólnie tak, mamy tutaj trzy działki. Jedna działka znajduje się tutaj po prawej. Yy, teraz polecałbym właśnie mieć tę yy, aplikację M B D L, żeby się tu dobrze nawigować.
I tak jak ostatnio, Dawid ma kamerę i zapraszam na jego relację, a ja jadę przygotowywać między innymi rzeczy na grilla, a ponieważ jestem już ciągle w robocie zarobiony, to przy okazji pomontuję jakieś materiały na nadchodzący tydzień. Także tak to wygląda. Skorzystam, skorzystam z tego, że mam blisko do bazy.
Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj niedzielny poranek. Jak widzicie, pogoda mroźna, ale słoneczko nam tutaj przyświeca. Czego dzisiaj szukamy? Znajdujemy się na linii B dwa Stellung w Mysłowicach. Szukamy śladów starcia z czterdziestego piątego roku, dokładnie z końcówki stycznia. Tutaj dosyć, no, walki były zacięte w, tej, w tych okolicach. Myślę, że coś znajdziemy. No i włączę się przy pierwszym znalezisku. Lecę, lecę odnaleźć resztę ekipy. Teraz było jeszcze małe szkolenie. Dzisiaj niestety Maciusia nie ma. Zasmucił się ostatnio, że znalazł za mało numerków, no i musi kupić Manticora, czeka aż mu przyjdzie. Tutaj kolega Jarek już z pierwszym reliktem <laughs> działań wojennych. Mamy, prawdopodobnie to będzie czepiec balistyczny z pocisku. Jest tu, jest tu gwint. Tak mi, tak mi to wygląda. No, ogólnie chodzi, przeszliśmy teraz przez, przez polankę. Na polance to nawet szpadla nie idzie wbić, ale w lesie, w lesie jeszcze jest, jeszcze się da kopać. No choć jak już teraz przyjdą takie mrozy, ziemia zmarznie, no to będzie ciężko. Troszeczkę jest sporo odłamków. No widać, że tutaj były działania wojenne, że dosyć mocno prali w ten teren. Tam nawet chyba jakieś przed nami są pozostałości okopu czy czegoś. Tak to, tak to wygląda. Jakieś może stanowisko. Zobaczymy. <laughs> Dobra, jednak aktualizacja, głupoty wam naopowiadałem. <laughs> To, to nie były okopy, z daleka tak wyglądało, że coś tutaj się działo, to lisie norki. Tutaj się z Ryśkiem kręcimy. Na razie hasie szkło i byle co. Ale pierwszy sygnał taki warty nagrania. Zobaczymy. Wyszło z dołka, prawdopodobnie będzie łuska. Bardzo fajnie brzmi. A, przecież tu drut wystaje, dobra. Super. Dobra, wyrwę to i się wyłączam, bo jednak nic fajnego. Idziemy teraz w stronę Przemszy, tam jest cała linia okopów. Pokręcimy się przy okopach, zobaczymy, może coś tam wyjdzie. Zaczęły się tutaj w końcu jakieś kolorowe sygnały, no na razie polmosy, nie polmosy. A teraz wyszła ta, takie, taka jakaś taka okładzina. Jest to z cynku. Tutaj takie kółko. Kurczę, nie wiem, z czego może to być. Może ktoś ma pomysł. Na brzegach takie zaoblone. Ciekawe, czy to jest powiązane właśnie z działaniami wojennymi na tym terenie, czy po prostu domowe śmieci, bo tutaj też istniały domostwa w tym lesie. Teraz dotarliśmy na linię okopów. Tam widać mały, mały bunkier. Jed-, ten jednoosobowy bunkier. I co tu mamy? Teraz dupkę z łuski myśliwskiej, sygnowania F A M i gwiazdka, takie słoneczko, słoneczko z dołu. Dobra, pokręcimy się tutaj, cała, cała linia okopu właśnie tu przebiega, pokręcimy się po okopach. Tu przy bunkrze, a tu bober urzędował, ale bydle. No, tu sobie napoczął drzewko. Pewnie już nic z niego nie będzie, bo całą korę obrał i potem zetnie. <laughs> Zerkniemy do bunkra, zobaczymy. Czy kurde, może da się tu wejść? Nie, lipa.
Widać tu co? A, zasyp, zasypany liściami.
Tutaj przy samym okopie łyżeczka wyskoczyła, ale kurde, żeby tu coś odczytać, chyba musiało czoło Maciusia potrzeć. Może by to kurde wyczyściło. Jego czułko to działa cuda. Pięknie, dzisiaj po pogoda piękna, ale na razie z fantami słabo. Zobaczymy, zaraz przesko przeskoczymy na następne działki, może tam będzie bardziej obficie. Słuchajcie, przegląd najlepszych fantów. <laughs> Dzisiaj łuseczka. No, raczej to będzie niemiecka.
Na pewno, na sto procent.
Choć, choć polska też tutaj jest prawdopodobna, ale... Cygo, kolanko. O, chyba niemiecka będzie. I, i obrączka. O, i herbatka u tatka. Nie sądziłem, że się będę z takich rzeczy cieszył, ale był tu dołek wykopany przez kogoś, ja mówię, a tak z ciekawości sprawdzę. No i wysoki sygnał. Jest pierwsza moja moneta dzisiaj. dwadzieścia groszy z P R L-u. No, czasami trzeba się i z takich sygnałów cieszyć, no. Niestety, dzisiaj raczej szału nie było. Już tak powoli zbliżamy się do końca poszukiwań. Idę jeszcze tutaj wzdłuż rzeki się pokręcić, tu, tu okopy. Ponoć jakieś łuski z pepeszy tutaj wychodziły, może coś krasnoarmiejcy zgubili. Zobaczymy. No ale jedna moneta jest, więc dzień uratowany. W oddali bojowym krokiem nadciąga Tymon. Zobaczymy, jakie wieści nam przyniesie. O, u nas na razie słabiutko. A tutaj jesteśmy teraz przy pomniku. We wrześniu weterani trzech powstań śląskich z osiedla Lędziny zostali tutaj w tym miejscu rozstrzelani. A tutaj, tutaj w teorii zalega nasz czołg. Ale to wiecie, jak to jest z tymi czołgami z bagna.
Nie wiemy, ale chętnie się dowiemy. Ja tutaj byłem jakiś rok temu ze Stowarzyszeniem Inventum. Był detektor ramowy przeciągany przez rzekę od jednej strony do drugiej i ewidentnie było duże prawdopodobieństwo, iż ten czołg tam jest. Natomiast nie publikowaliśmy tego materiału, ja chyba go już nawet nie mam, bo gdzieś przeoczyłem i usunąłem katalog. Natomiast y, mówiliśmy tutaj na naszym zlociku, że żeby wydobyć taki czołg, gdzie jest duże prawdopodobieństwo, że on tam może być, to jest co najmniej dwieście tysięcy patyków, więc mimo optymistycznych wskazań detektora ramowego będzie ciężko ten projekt dokończyć. Tu na tej miejscówce to trzeba krzyczeć, tam się zgrywa materiał z GoPro od Dawida, a tu powstaje y, nasza pasza. Dawid mówi, że nic nie ma, że zupełnie nic nie znaleźli, a jednak
Ale kurde jakieś...
A to chyba kurde...
aż tekturę musieli przynieść.
Ale jakieś takie...
Szczepionej była pętla duża zrobiona.
Co ty gadasz?
To.
Amelinium?
To. Tak.
Amelinium?
Resztę zostało na drzewie, bo wrośnięte w drzewo.
Ja też, ja też znalazłem, też było zawinięte, no.
Jakieś stary, no, jakieś stare.
To już to na dzika.
Te, też, też.
Nie no, mówisz, że mało materiału, bo mało się niby działo, jak mnie nie było, więc próbuję, wiesz, cokolwiek sknocić, żeby coś...
dwadzieścia.
Ale... <laughs> A, dwa tysiące dwadzieścia pięć top. <laughs>
Boże, Dawid, synu, ty to masz szczęście.
Musisz dać tytuł Znajdka roku.
Szok! Masakra!
On znalazł.
Nie szok, masakra, tylko ogień! Po prostu ogień, dwadzieścia groszy, tak? Biesiadnie się zrobiło, chociaż nie ma procentów.
Znalezisko, po którym Odyn wróci z Grecji.
<laughs> Nawet grill y, nam wskazał, że to są poszukiwania na sto dwa. Zniszczyliśmy system, nie?
Tak jest, dokładnie.
Zniszczyliśmy system. Kierownik Arkadiusz lubi to.
Piękna.
Ale jaka myślicie po czym? Jest jakiś napis? Nie ma.
Są jakieś numerki?
Takie coś to się złamało.
Są?
To co, Dawidzie, pierwszy i ostatni raz?
Tak, pierwszy i ostatni raz tutaj. No jak sami widzicie, coś tam się znalazło, może nie było zbyt obficie.
Chociaż
No widać relikty pozostałości po, po starciu, które tutaj było. O, nawet jest dewiska od zegarka, tego to, to nie widziałem. No są, są kawałki łusek, tu już była taka dosyć potężna. Tutaj prawdopodobnie y, muchobijka ruska rozerwana. Czep, czepiec balistyczny z jakiegoś pocisku, tutaj zapalniki niemieckie. Podkowa, która miała nam przynieść szczęście, ale no niestety dzisiaj nie przyniosła. Troszeczkę obrą tych obrączek gołębich.
jagodowych.
<laughs> Tak, tak, dokładnie. Łuski z pepeszy. Ponoć nic, nic tak nie cieszy. O, to nawet jakaś taka... Ktoś mini taką obrączkę znalazł.
Proszę.
Kurczę. No więc dobra, to w sumie nawet się przekonuję, że nie było aż tak tragicznie.
To pewnie był gruszka na chwilę.
Tak, tak. Tu jakieś okucie to, to może być z jakiegoś oporządzenia niemieckiego. Tak to, tak to wygląda. Nie ma tutaj za bardzo jakichś bić, albo po prostu mi się wydaje. Troszeczkę monet, są fenigi współczesne, P R L-ki. Co tu jeszcze mamy? O, kawałki, kawałki zapalników i... Chociaż się przyczyni-, przyczyniliśmy, troszeczkę las posprzątaliśmy. Tutaj kolega mówił, że, że były wnyki zrobione i też to usunęliśmy. Nie ma kłusowania. No i znalazłem kalfas w lesie, który się przydał.
Szukasz samych plusów.
Tak, Odyn, wracaj.